Hej, cześć, siemano, witajcie z tej strony Brona, to jest druga runda e, Pucharu Ultimate Team na Velocterze. E, dzisiaj ze mną jest Roni.
Siemanko.
No i gramy.
Och, ciekawy skład ma nasz kolega. <laughs> Mam się czego bać.
Co ty? <laughs> A ja za to twojego mam.
<laughs> Kurde, włoski.
Ale widziałem, ale widziałem twój najtuły, więc... A. Ale te, tego pace'a się, tych twoich skrzydeł się boję. <laughs> Danilinio z tym.
No.
Dobra, jakoś się pójdzie.
No ale przeciwko włoskiemu to ja nie potrafię grać.
A na trzech obrońców to każdy potrafi, bo ja gram...
No ale wiesz, siła, siła rządzi, nie? A jeszcze Brazylia to takie słabiaki.
No.
Tylko biegać potrafią. Dobra. A początek coś łatwego. Ach, trzeba rozgrzewkę sobie zrobić, polatać po boisku. O! <laughs> Jaki Ronaldo! Te!
Yeah! Szybki start.
Ale ładnie sobie tam zagrał plecami.
No to jakiś fartem, nawet nie wiedziałem, że tak wyjdzie.
No! What the fuck w ogóle? Będzie... A jest! O! Kwintesencja futbolu.
Ej, ona mi się przykleiła do pleców, nie? Oj, dobra. Jej mi po raz pierwszy chyba pomogło.
No.
Dzięki, dzięki.
O, dobrze, dobrze. Pięknie się zaczyna to spotkanie. Od takiej straty bramki.
Ale jak, jaka sztuczka techniczna.
<laughs> No, pięć gwiazdek.
Plecami. <laughs> Aha.
Wyrównanie? Sobis.
O.
So beast! Dwie minuty tylko się cieszyłeś.
Kurde. A, damn it. Dobra. Teraz na spokojnie.
<laughs> No znowu jest tak, tak jakby stan zero zero, no szósta minuta to wszystko się jeszcze może zdarzyć.
Dok- dokładnie.
Ile bramek wejść. O, o, Robinho! Niebezpieczne Cavani. Jeszcze mu się piłka klei dzisiaj.
Aj!
Tam jakby ten, to jest chyba Mikuliś dziesiątka.
Jak... No Mikoli, no taki mały.
Jakby dobił, wyłożył nogę, to może byłaby druga bramka.
No, może.
Ty, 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 ty.
Wow.
O! <laughs> Więcej taki będzie uderzeń z daleka, ale z rożnego może coś.
Kurde.
Piu!
No! No bez jaj! Co ten Marchetti zrobił?
Co mogę wam...
On się pod piłką rzucił.
Ale co mogę powiedzieć? Santana i Dede na rożne.
No, wielkoludy dwa.
Niesamowici. Ale <laughs> takie zgranie.
Kurde.
Na raty. Najpierw sobie Santana uderzył, potem Dede. dwunasta minuta. <laughs> Jak tak będzie, no to
Szybki, dużo bramek będzie. Pewnie ost- ostro przegram, znając życie.
minimum pięć bramek, a pięć, jakie pięć? <laughs> dziesięć będzie.
Na stówę mi tyle strzelisz, chłopie. I, i ty nie możesz grać przeciw...
O!
O, ale błąd! Kurde, i ty nie możesz grać przeciwko włoskim składom, co?
Ale trik sobie.
Oj, panie sędzio. Oj, nie widzi, nie widzi.
A, no w sumie. Albo nie. Albo, albo jednak nie.
Tak, nie, tak, nie.
A! Nie to, Boże. Kur...
Aj.
Za głęboko, za mocno. Co jest?
Chwila przerwy.
Okej, okej.
O lol, motherfucker.
Co jest?
Niespodziewany gość w pokoju. Dzień dobry.
<laughs> To spoko.
Dobrze miałem piłkę. <laughs>
Jedno szczęście. Aj, kurde. Nie lubię grać przeciwko brazylijskim składom, bo to jest space, space i...
A ja nie lubię przeciwko włoskim, bo jak jakbyś miał jeszcze czwórkę obrońców, to byłoby mi ciężko przychodzić.
Aj, spalony. Santana mógł chwilę dłużej zostać.
No, jednak się nie dało to nabrać.
Aj, kurde.
Kurczę, brakuje mi tego. Tyle ludzi masz w środku boiska i nie potrafię przyjść środkiem.
Hehe, pięciu pomocników w sumie.
Do.
Mhm.
A, dobrze. Dwa, jeden. Brak bramek. Chwila przerwy i... I...
Aj, Boże.
Za bardzo <laughs> chciałem się popisać wolejem. Czy pół wolejem.
Kurde, już tak plecami do bramki. Ale co, walnę sobie wolej. Co z tego, że jestem prawonożny, z lewej walnę, nie?
<laughs>
Ach.
Chciał udowodnić, że ze słabszej też potrafi uderzyć. Zdobywać bramki. Jednak nie, pomylił się w obliczeniach. <clears throat> I?
A, ale mu zeszła.
Czasami Diego Alves ma takie fleje, kiksy, że też
Wie, on ma, on ma w ogóle tak śmiesznie zrobione statystyki w FIFA, że to te, do, do karnych albo do takich tych to wybija dobrze, a przy innych takich sytuacjach to ostro daje dupy.
albo broni znakomicie, albo tak, no właśnie, puszcza szmaty.
No, dokładnie. Bo tam wszystkie statystyki ma po siedemdziesiąt, siedemdziesiąt coś, a te dwie to ma po dziewięćdziesiąt coś, nie?
Bixonada, refleks dziewięćdziesiąt.
No właśnie. Czyli to co przy karnych. No to jest trochę realistycznie, bo on karnych sporo broni w lidze. No ale resztę statystyk mu trochę zepsuli.
Aj, wiedziałem.
Aj!
Będzie markowanie, wiedziałem. <laughs> Nie dałem się nabrać. Uruchom go!
Też szybki, kurde, Lukas, dziewięćdziesiąt speeda.
Mhm, no i co, trzy?
Zaczyna się.
Aaaa.
Nie, komu ja to chciałem tam podać, Leol. Nie tak miało być. A, dawaj na siłę.
Mhm, co z tego, że to było do robienia? O, co z tego, że to było do robienia? No ale...
Jakoś piłka trafiła do...
Robinho znowu przy piłce. One more time. And again.
Tak, tak, tak. <laughs> Za, za dużo, za dużo.
Ale są takie mecze, jak grasz z takimi typami, że tak można to robić tego takiego shopa, Rona, Ronaldo shopa.
No.
dziesięć razy zrobisz jednym zawodnikiem w jednej akcji, on cały czas będzie tylko ślizgi robił.
Właśnie. Przed chwilą z takim grałem, no to normalnie.
<laughs> Dobra.
Jeszcze przed pierwszą połową wyszedł. <laughs> Dlatego się bałem, bo taka rozgrzewka na początek nic nie daje.
No.
Jak rywal nic nie potrafi robić, tylko oddawać piłki i wyciągać piłki z siatki. A tutaj też początek dobry, tu już teraz troszkę więcej zamieszania w środku pola. Przydałaby się jeszcze jedna bramka do kogoś.
No dla mnie.
Rozkręcić to spotkanie albo je przybić. Nie Neymar.
Aj, cholera.
<laughs> To jest cudowny zawodnik w Ultimate.
Kurde. No.
Cztery bramki. Do pierwszej połowy.
Tylko trzy dla ciebie.
Spokojnie.
Cholera.
Początek się zapowiadał ciekawie.
A, po, po przyklejonej piłce do pleców Cavaniego to tak.
I teraz by się przydał.
No!
O!
Ale co moja obrona robi? To, to jest dopiero znak zapytania.
No właśnie to jest ta trójka obrońców.
Odsuwają się od piłki, jak ty atakujesz. Dobra.
No zawsze się zastanawiałem, chciałem zrobić sobie formację jakąś na trójkę obrońców, ale to jakoś...
trzy pięć dwa najlepsza, bo ma dwóch defensywnych pomocników. To tam co gram.
No właśnie te trzy pięć dwa, nie?
Mhm.
Ale jakoś nie wiem, kurde, nie mogę się przekonać do tego. Żal mi wydawać pieniędzy na jakiś skład z trójką obrońców, żeby wkurwiać się, żeby przechodzili piłkarze, o, aha.
Powiem ci tak, ja to głównie gram właśnie trzy pięć dwa, bo się do tej formacji przekonałem jakoś, tak? No i głównie trzy pięć dwa, ewentualnie cztery trzy trzy. Ale tam taka, ta, ta podobna, co ty nią grasz do cztery trzy trzy, no i cztery pięć jeden na Ultimate.
To, to ja gram tą cztery trzy dwa jeden, że tam trzech napastników, nie?
No właśnie.
Brameczka.
Bo to, to jest taka tańsza trzy pięć trzy cztery trzy trzy, nie? Taki bardziej ofensywna trochę, tak, bo oni tak bardziej do środka schodzą, nie tylko po skrzydłach.
No, no.
No kurde, trzeba go pokryć przy tych rożnych tego Santany, bo jest wielki i czarny.
Też. <laughs>
Aj. O, albo nie.
Tak samo ten. Fajnie robić sobie taką formację, ale potem też trzeba hajs wydawać, na przykład cztery jeden dwa jeden dwa, no to,
No. No to dziesięć tysięcy to drożej niż zawodnika byś czasem kupił.
<laughs> to ja sobie mogę trzech zawodników dobrych kupić.
Dokładnie.
I to <laughs> nawet czasami jeszcze się może wydarzyć, że pod tą formację sobie mogę kupić takich zawodników.
Właśnie.
Bo w fucie liczy się tylko pace, pace, pace.
No i po części zgranie. A po części.
A e, tam <laughs> jak jest pace, to zgranie się nie liczy.
A! Dobrze.
Walczcie tam, chłopaki. Mam Pato,
Mm, znowu ten czarniuch.
Na początku nie potrafiłem się przekonać do gry Santany D D. Zastanawiałem się nad Silvą jeszcze ten. Jak to tam uleci?
No.
Louis...
Thiago Silva, Diego Luis, y, David Luiz, Naldo.
Lu... Naldo, Naldo.
Trochę ich jest.
Właśnie. Oj, co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Będzie bramka, będzie bramka.
No.
<laughs>
A, nie wierzę.
Jak takiej setki nie wykorzystujesz, to czarno to widzę. <laughs>
Czarny jeszcze masz obrońców. Nie, nie wierzę.
Santana.
No.
Cztery. O, dobry bramkarz. Kto tam broni w ogóle, bo nie zauważyłem.
Marchetti. Ten z Lazio.
A ja go mam czarnego.
Ach. Też czasem fajnie broni, ale zdarzają się błędy.
O fuck. No, myślałem, że się coś stanie.
Myślałem...
Neymar? Nie, co ty, to tam musi tylko Santana i Dede. No a to Dede.
<laughs> A co z dystansu?
<laughs>
Wywali się czarny. A, myślałem, że rożny.
Nie, to jego krzywa noga, on tylko główeczki. Dobra, może coś zacząć. Ajajaj. Chciałem rozpocząć dribbling. Gol. O.
Alves teraz zaczął dobrze bronić, nie? Przeciwko mnie.
Mówię ci, on tylko fleje puszcza, nie? Że jakby to leciało światło bramki, to mi się wydaje, żeby to obronił. No, jestem dobry. Chyba chcę, żebym chyba chcę stracić bramkę.
To trochę wada tego włoskiego składu, że jak robisz taki porządny, to mało zawodników ma triki, tam Robinho ma pięć, a reszta to potrzymają tak średnio.
Tam jeszcze Elsza bym mógł mieć pięć. Jej.
No, on, on też sporo robi trików.
W sumie jakby zostawili wszystkim w Milanie triki z FIFA dwanaście do trzynastu, to byłoby nieźle. Jeszcze jakby Pato został w Milanie. Och.
<laughs> I Ibra! I Thiago Silva.
No właśnie. To,
Oni by mieli skład.
to każdy by, to, to by nikt nie oglądał Real Madryt, każdy by tylko Milan, Milan, Milan.
No, sami teraz pseudokibice Milanu będą. Jakby tacy zawodnicy tam zostali.
Ej! O, chycił to. Zrób coś. O.
O, triki, triki. Płyt.
A. <laughs>
Mhm.
Czekaj, teraz tego uruchomię.
Wsadziłbym jakiegoś rezerwowego, tylko mam srebrnych na ławce, bo nie zdążyłem kupić ławki.
Kurczę.
Ja to żeś sobie przygotował skład na puchar?
No, no bo te serwery jej były rozwalone. W piątek wystawiłem poprzedni skład cały na sprzedaż, tak zmieniam co codziennie praktycznie.
A no tak.
No i dopiero dzisiaj się odblokowały serwery.
No, dzisiaj też właśnie patrzę, o, mogę sobie wszystko uporządkować w trade pillu.
A tak, a tak to nic, wszystkie było, że wygasły, ale że aukcja jest dalej.
No, to jest, to jest E A.
No. Mm. Te twoje czarniuchy na tym środku mnie wkurzają.
<laughs> Nie do przejścia. Nie dość, że masne, siłę mają, to jeszcze szybciutkie są.
No.
Potrafią cię dogonić. I nie tylko ciebie. Ale czasem też mi się zdarzają kiksy zrobić.
Mhm.
O, czyżby, czyżby?
No! Jaka ciota! Jeszcze spalony! Jaka mała ciota!
Ale to jest usprawiedliwienie spalony, tak ty nie masz co się denerwować. <laughs> Jakby nie było spalonym.
Ale jaka mała ciota!
<laughs>
Nie wierzę! To chociaż mógł pokazać, że ma skilla. Nie, sprzeda... Quickselluję go po tym meczu. Quicksell ma i szmaty.
Ejdź. Siema. No by mogło coś takiego wpaść. Jak ja lubię takie bramki.
Tak to nie. O, to było podanie, nie ma co.
Oj, Jezu! I na pustą.
No, w końcu. A, biegniemy, biegniemy po piłkę, biegnij po piłkę.
Palacio, tyle o nim słyszałem, że jest dobry.
No bo to jest, to jest w Interze chyba jedyny, który tam porządnie gra. Bo Inter składu nie ma praktycznie, no ale... Się nie interesuje Interem, tylko tyle co patrzę na wyniki.
<laughs> Są tam Diego Milito, dostał kontuzję do końca sezonu.
<laughs> No. Aj. Teraz ciśniemy, teraz full attack, super ofensywny.
Dawaj, dawaj, czekam na to.
No, na kontrę, żebyś tylko swojego pace'a użył.
No. Co, nie musisz go dogonić? Biegnie z piłką.
Zostaw go.
Ojej.
Wow.
Ale dobre parady ma też. Nie potrafi się zaskoczyć.
Ma, no, on ma fajne takie równe statystyki, ma bramkarz tylko wykopy ma chyba sześćdziesiąt. Neymar mi strzelił z główki, jaka siara.
Nie ma junior, bo strzepcie lep.
Neymar mi strzelił z główki, nie wierzę.
Też nie.
Cholera.
Ale właśnie jak tak gram sobie tym brazylijskim, to Dede, Santana i Neymar. I czasami Sobis potrafi coś tam, on Sobis widzisz zawsze tam przy słupku coś tam, o, na długi się zatrzymuje.
No.
I zawsze oni w czwórkę tylko kończą akcję i więcej mi tam zawodników nie wystarczy. Ej, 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 panie. Marzenia <laughs> o dalszym awansie powoli zaczynają.
No, schodzić na, na dalszy plan, jak to się mówi.
Ale spokojnie, Borussia w dwie minuty w doliczonym czasie...
No! No kur... Poprzeczka, no ja pierdolę!
<laughs> Spokojnie, masz trzy minuty, Borussia też tyle miała, mniej więcej. <laughs> Zdobyli dwie bramki.
Ale ze spalonego jedno zdobyli.
<clears throat> Oj, oj, jeszcze?
No! Kurwa! Nie, nie! No też jeszcze jedno, no nie! Jeszcze kontrę dostanę!
Nie marnowaj! <laughs> Nie do ciebie! Dobra, uruchomię Lukasa.
Goń go, goń go, goń go! Brodaty!
Ja. I, no, i nagle piłka nabrała takiego przyspieszenia.
Chuj. Kontry już nie będzie. Cholera. No! Nie, i dlaczego Mikoli go krył? O, ktoś ma pięćdziesiąt główki!
Ciep, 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 ciep.
Dobra. Good game.
O. Rzuty rożne w Brazylii, coś pięknego. To może jeszcze jedna bramka dla ciebie na zakończenie spotkania.
Mhm. Mhm. Nacisnąłem strzał, ale on biegł koło piłki. No nie gadaj, że jeszcze teraz żonglował.
<laughs>
Jaki koleś.
Dawaj, na pięć...
Nie no, proszę cię, no. Chyba nie będziesz tak grał.
Na pięć trzy.
No! Nie, kurwa!
Koniec!
Aj, dobra, dobry mecz. Neymar mi strzelił dwie z główki.
O, hat-trick.
Neymar! A krył go Mikoli. Najmniejszy zawodnik na boisku kryje Neymara.
Co on tam w ogóle robił na tym rzucie rożnym?
Dobra, dzięki za mecz, no i powodzenia dalej.
Dzięki również. <laughs> Dzięki.
Teraz będę stawiał na ciebie.
<laughs> Nie, dzięki, nie, dzięki.
Nie, ale ja, tak, ja tak będę robić. Jak z kimś przegram, to będę liczył mu zwycięstwo. No i co? No to na razie, no i dzięki za mecz.
O, dzięki również, cześć.